Witam. Nim przejdziemy do złożenia naszego układu, małe takie wprowadzenie. Jak będziemy składali. Takie składa-, składanie, to jest składanie w pajęczynkę, nam tu kompletnie się nie nadaje, z tego względu, że składając na pajęczynkę mamy taki problem, że przy większej ilości elementów, gdy będziemy chcieli wyjąć, czy podmienić, czy coś zrobić w wersji eksperymentalnej, to będzie nam się rozpadało. Następną możliwością może być coś takiego, płytka stykowa, ale ona też, nawet najlepsza, nie zapewnia nam idealnego styku po upadku czy jakichś drganiach. Niektóre elementy przestają po prostu kontaktować. No i też nie, nie nadawałaby się w żadnym wypadku do napięcia dwieście trzydzieści woltów, żeby tu coś podłączyć, bo nieraz tak się po prostu może zdarzyć. Możemy skorzystać z takiej płytki uniwersalnej. Tu montaż polega na tym, że po prostu elementy przewlekamy i od spodu lutujemy, no ale ona też nie nadaje się do jakiegoś eksperymentowania, bo w razie gdybyśmy musieli coś wymienić, podmienić kilka razy, no to te wszystkie punkty nam się zaczną po trochu odlutowywać i to wszystko będzie latało, czyli, czyli to też odpada. Ja od dawna stosowałem taką metodę, yy, sklejka, wbijanie gwoździ, obwijanie tu na tych gwoździach takich przewodów i do końców tych przewodów były dolutowywane elementy. Układ można było zrobić taki, można było zrobić taki wielki, o, tu mam cały ten, to jest fajna rzecz, bo jest duża powierzchnia, jest układ przejrzysty, można tu dopiąć, odpiąć, dolutować, dolutować coś większego, zmienić układ po prostu połączeń i tak dalej. Ale teraz to zmodyfikowałem i to wygląda w ten sposób. Wykorzystuję korek, ale zazwyczaj jest to płyta pilśniowa. Mam tu taki kawałek wykorzystany od podpałki do grilla i właśnie ten układ złożymy na takim y, kawałku. Y, Odnośnie takiego, y, takiej podpałki trzeba to kupować na targów, wtedy jest bezzapachowa, natomiast w supermarketach nieprzyjemnie po prostu pachnie, ale można też kupić kawałek takiej płyty pilśniowej zupełnie oddzielnie.
I zobaczcie, to jest dość proste, bo mam tu rysunek, który będę wkładał i nawet nie używając żadnych tu młotków ani niczego, mogę to sobie spokojnie po prostu złożyć. Widzicie, o, sobie wpinam, wpinam gwoździki, później owinę to. Ale jeżeli ktoś ma wprawę, może użyć, ja używam takiego naparstka i to jest wtedy po prostu błyskawiczny montaż. Oplatamy te yy, gwoździe drutami i tak jak na tamtym zestawie lutujemy. Tu już mam gotowy układ, który będziemy dzisiaj uruchamiali. Już jest uzbrojony w gwoździe, zaraz oplotę przewody i możemy ruszać. Kompletnie złożony wyświetlacz. Yy, proponuję sprawdzić pod napięciem pięć czy dziewięć woltów. Świeci on w ten sposób. Zobaczcie, F, następny L i tu będziemy mieli P. I teraz możemy podłączyć go do dwustu trzydziestu woltów. Panel wyświetlacza zamontowany jest tu w tym miejscu. Tu jest przełącznik, który załącza nam dane funkcje i możecie zobaczyć obroty w prawo. Świeci się literka P, stop, obroty w lewo, silnik obraca się w lewo, full lewo. Silnik zaczyna nabierać y, obrotów i wyłączenie. Moduł wyświetlacza zainstalowany jest tu, całość zasilana z napięcia dwieście trzydzieści woltów. Może to wypchniemy, o, prosto wychodzi, wygląda to mniej więcej w ten sposób. Dodatkowo zastosowałem tu taki pojemniczek na bezpiecznik pięćdziesiąt miliamperów, czyli praktycznie wychodzi pięć przewodów, czy cztery przewody, czyli zasilający, przewód, przewód yy, do literki P, L, F. I to by było na tyle.
Nasz moduł może posłużyć też do wykrywania kierunku obrotów silniczka, takiego modelarskiego. Może być taki, może być większy, może być od wycieraczek, nieistotne. Tu mamy cały gotowy już złożony moduł. Fajna rzecz jest, że do wykrywania potrzebne są tylko po prostu dwa przewody. Ja tu w tej chwili korzystałem z ogniwa dziewięć woltów, ale w tej chwili połączę tu ogniwo pięciowoltowe. Tu mam taki silnik z przekładnią, tu mam przełącznik lewo, prawo, no i zasilanie połączymy sobie z tym dzięki przewodnikowi. O, ale wpierw podłączymy sobie tu. Jedynie z wyświetlacza łączymy dwa przewody, w tym wypadku popielaty i przewód żółty. I tu sobie możemy to łączyć. O, drugi, tu wszystko jedno, bo i tak nam wskaże właściwe obroty. Tu jest przewodzik drugi, o, czyli to mamy połączone. Tu abyście sobie widzieli, jak to będzie się kręciło. I tu załączę sobie, o, dobrze, czyli wszystko mam w tej chwili załączone. Tu, żeby było lepiej widać, mam taką przesłonę, czyli sobie tu połączę przewody. I, i teraz mm, zobaczcie, P obroty w prawo, L obroty w lewo. Wszystko dzięki, dzięki tu tylko tym dwóm po prostu przewodom. Ale jeszcze tu jest literka F i dodając dwa elementy wyświetlamy sobie znak full, czyli F full, czyli układ informuje nas, gdyby po prostu napięcie, gdybyśmy tu mieli regulator napięcia i by nam z założonego punktu powiedzmy pięć woltów wzrosło na dwanaście, zacznie się wyświetlać litera F. I tak zupełnie na koniec, aby nie było niedomówień, kombinację taką, czyli dioda plus rezystor stosuję od dawna, a praktycznie większość firm już stosuje od bardzo dawna. To wygląda w ten sposób. Oni stosują to w kontrolkach, czyli L E D, rezystor i po prostu dioda i wszystko jest zasilane z dwustu trzydziestu woltów.
To by było na tyle. Dziękuję za obejrzenie filmu. Do zobaczenia.